Ty, jeszcze mnie się chciałam, bo dzisiaj mamy zajęcia, no to nie zrobię tego obiadu, nie?
Dzień dobry.
Moje kije cię witają.
Zrobimy tutaj taki wjazd
Tam są.
Nie, da,
między was i do góry.
Oni tam są.
nie.
Ja się muszę nauczyć.
Oni tam są.
Eee, są? Ej,
No
Są, są.
a wiesz,
tam.
Idą.
a nie ma tu jeszcze takiej Anki, bo ona wczoraj o której jedenaście pisała, co robimy.
Będziecie jutro na YouTubie.
Co?
Ale nie publicznym, spoko.
Krzysia wsadzić w fotelik i iść ten, nie?
No.
Ja cię, wiecie, że ja nie mogłam tego plecaka ubrać?
No bo to jest ciężko narzucić na siebie.
Dobrze, że szli jacyś Słowacy i mi pomogli podnieść. Bo jak już podniosłam, no to szłam. A myślałam, ale jestem głupia, Boże. Pierwszy i ostatni raz już więcej tego błędu nie zrobię.
Tak, będziecie mieć film trzysta sześćdziesiąt do V R.
Co?
Jak, jak możecie sobie do
Ale ja nie mam zasięgu.
Też nie ma?
Nie mam.
komputera na
No bo i ta Wiktoria będzie nudzić jak nie wiem co.
to na V R będziecie
Bo oni mają, wiesz, ja wiedziałam, że
Pomału.
znaleźć powietrze.
hopy to jest bezproblemowe, a Wiktoria już by nie chciała, no bo ona zawsze z Olą.
No to wiesz, to, to teoretycznie oni tu
Nagrywasz?
Mhm.
powinni być szybciej niż my. No bo myśmy podjechali pod...
To ktoś dzwoni.
Myśmy podjechali pod...
Mogę trzymać kamerę?
Idźcie dalej.
Taka jestem ja, widać mnie? Tak, widać.
Nie, nie widać ciebie.
Patrzcie,
Wycieczka seniorów dwa tysiące dwadzieścia pięć.
Ej, chyba nie. O nas mówisz, bo tak. Klaudia, ty jesteś rocznikami?
Ej, ja młodsza.
A dobrze. Nie chciałam powiedzieć. Że mamy, powiem wam, seniorzy, młodzież i dzieci.
Muszę ten.